Oznak, że masz do czynienia z psychopatą. Nazywam się Gosia Biniek, jestem psychologiem i coachem. Po pierwsze, psychopata ma bardzo poważne trudności w rozumieniu, wyrażaniu i przeżywaniu emocji. Kompletnie nie odczuwa empatii wobec innych ludzi ani wyrzutów sumienia. Może być całkowicie obojętny na cierpienie innych ludzi. W bardzo małym stopniu odczuwa też takie emocje jak strach. Po drugie, jest mistrzem manipulacji. Potrafi doskonale wykorzystywać innych do swoich celów. Kłamie, oszukuje i chociaż jest całkowicie pozbawiony empatii, doskonale wyczuwa Twoje słabe punkty i potrafi ich używać. Po trzecie, impulsywność. Psychopata bardzo często działa impulsywnie, nie zastanawiając się nad konsekwencjami swojego zachowania. Podejmuje działania ryzykowne, angażuje się w bardzo niebezpieczne sytuacje, często też bywa agresywny. Po czwarte, brak odpowiedzialności. Psychopata nigdy nie bierze odpowiedzialności za swoje czyny i często obwinia innych za swoje problemy. Ma tendencję do unikania konsekwencji swoich działań. I wreszcie po piąte, powierzchowny urok. Psychopata bardzo często wydaje się uroczy i czarujący. Potrafi doskonale udawać emocje i dostosować się do sytuacji w taki sposób, by wzbudzić Twoje zaufanie. Jeśli widzisz u kogoś takie cechy, miej świadomość, z kim masz do czynienia i jakie mogą być tego skutki. Staraj się zachować dystans i bądź asertywna, asertywny. A jeśli już uwikłałaś się, uwikłałeś w relację z psychopatą, poszukaj wsparcia.